Wielebni ojcowie, panie burmistrzu, drodzy samorządowcy, drodzy żołnierze wojskowi, przedstawiciele służb mundurowych, strażacy, wszyscy szanowni zgromadzeni przedstawiciele szkół, placówek oświatowych, poczty sztandarowe, wszystkie szanowni mieszkańcy Zakroczymia. Bardzo się cieszę, dziękuję za zaproszenie, że dzisiaj tutaj mogę z wami być. Cieszę się, że tu jestem, ale rocznica jest bardzo smutna. Wspominamy dzisiaj, oddajemy hołd tym wszystkim, którzy polegli w walce, ale tym wszystkim, którzy również zostali zamordowani po kapitulacji. Szanowni Państwo, oni byli nieugięci, nie odpuścili i walczyli do końca, kiedy to było możliwe, kiedy ta walka miała sens, ale gdy rozejrzeć się naokoło, gdy Warszawa skapitulowała, gdy z obu stron najeźdźcy zajmowali Polskę, wywiesili białą flagę. Myślę, że każdy z nich oddałby życie za ojczyznę w każdym momencie, kiedy by była tego potrzeba. I walczyli z pełną determinacją, licząc się z tym, że mogą to życie za ojczyznę oddać, że mogą przelać swoją krew. Ale w tym momencie, kiedy wywiesili białą flagę, myślę, że każdy z nich miał tą nadzieję, że jeszcze będzie mógł się ojczyźnie przysłużyć i że jeszcze będzie mógł zobaczyć się z rodziną, ze swoją matką, żoną, z dziećmi. To im nie zostało dane. Haniebnym aktem, zbrodniczym aktem Niemcy zamordowali ich wszystkich, 5000 żołnierzy, ponad 100 cywilów zostało tutaj zamordowanych. To tragiczna sytuacja, tragiczne dzieje, historia i cieszę się, że Państwo o tym pamiętacie, bo wiem, że w szkołach w Zakroczymiu ta historia jest przypominana i ta martyrologia Zakroczymia, która w pewnym sensie też kształtuje obecne postawy patriotyczne zakroczymskiej młodzieży. Szanowni Państwo, gdy zaczęła się wojna na Ukrainie, gdy Rosjanie zaatakowali te podkijowskie miejscowości typu Irpień, Bucza, myślę, że każdy mieszkaniec Zakroczymia pomyślał sobie o tym, co działo się tutaj właśnie w 1939 roku. Ta historia bardzo podobna, powtarza się i oby więcej na naszej ziemi się nie powtórzyła.
To powinno być celem każdego z nas, każdego stronnictwa politycznego, abyśmy wspólnie doprowadzili do sytuacji, w której wróg nas nigdy nie napadnie, w której będzie się obawiał, bo będziemy zbyt silnym państwem, zbyt silną armię będziemy posiadali i sojusze, które mamy, międzynarodowe sojusze, że będą realnie broniły naszych interesów, naszych granic. Szanowni Państwo, warto przy tej rocznicy o tym pamiętać, że w zgodzie, myślę, że tutaj żołnierze, którzy polegli, tych 500 żołnierzy, oni mieli pewnie różne poglądy polityczne, ale łączyło ich jedna miłość do ojczyzny i ta chęć walki o nią, chęć obrony jej przed wrogiem. I my teraz w tych trudnych czasach, które są na świecie, pan burmistrz to wspominał, nie tylko wojna na Ukrainie, ale to zagrożenie, które rozlewa się na inne części świata. Trudno sobie wyobrazić, co się będzie działo tam w Izraelu i okolicach, ale to nie jest jakieś, nie wygląda to na jednorazowe jakieś wystrzelenie rakiet z jednej czy z drugiej strony, tylko tam się dzieją rzeczy naprawdę straszne. Obyśmy nigdy tego więcej nie przeżywali. O to się dzisiaj powinniśmy wszyscy razem modlić. Cześć i chwała bohaterom.